Dzień dobry. Dzisiaj mamy nietypową skrzyneczkę. Ja nie wiem, czy wam się nie znudziło, bo Leśny cały czas otwiera skrzynki. Teraz to nie będą skrzynki z nabojami. Zapraszam bliżej. Uwaga! Siatkowy zestaw obezwładniający plus ręczna wyrzutnia granatów łzawiących RWGŁ3 plus SZO85. Co jest w takiej skrzyni? Kochani, to jak wam złodziej ucieknie, to się robi tak. Tu chodź, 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 tu, tu, tu. O, podpinamy magazynek ze ślepakami. Przeładowujesz i w kierunku tego uciekającego bach! Rozwija się taka siatka, a on się cały tak w siatce zaplącze, zaplącze, upadnie i bęc. Ok, co mamy w zestawie? Mamy w zestawie kielich z siatką schowaną. Tu jest taki ułatwiacz do składania tej siatki z powrotem. Tu widzicie, wszystko jest napisane, co i jak. Tajemnicze urządzenie do zwijania siatki już po złapaniu tego bandyty. Tutaj się wkłada, wiecie co? Tu się wkłada ciężarki. O, bo to jest zawartość tego kielicha, widzicie? Tego kielicha zawartość. I te ciężarki robią lecą gdzieś, a potem, żeby to ładnie złożyć, to trzeba je tu powkładać, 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 zrobić takie hop w drugą stronę i z powrotem, bo to jest urządzenie wielokrotnego użytku. Więc w zestawie mamy składacz. Schowajmy. Ponieważ w zestawie mamy zapasowy talerzyk. O, tutaj. Magazynek to wam pokazałem, tak. Tu jeszcze coś jest. Aha, ponieważ to jest ręczna wyrzutnia granatów łzawiących, to możemy sobie zamiast tego kielicha nakręcić taki kielich. I tu się bardzo ładnie mieści granat łzawiący, tudzież inna świeca dymna, którą można sobie miotnąć na jakąś tam odległość. Skrzynka ma jeszcze kluczyk do wymiany. I tyle w tej skrzynce. A, jeszcze tutaj poproszę. Dwa zapasowe ciężarki, gdyby się któryś zerwał. To jest pudełko z zapasowymi ciężarkami. O! I taki zestawik u leśnego dziadka. Oczywiście bez samegoż przyrządu miotającego. To trzeba odkręcić. Tak.
To leśny zabrał, bo to jest koncesjonowane. A to wszystko w komplecie. Proszę bardzo. Do paczkomatu się nie zmieści, ale kurierem możemy wysłać. Miłego dzionka.